Dzień dobry Państwu.
Good morning to
Chciałem przede wszystkim podziękować gospodarzom.
thank the hosts.
Nie pierwszy raz tutaj goszczę. Zawsze jest bardzo serdeczne, ciepłe i przychylne przyjęcie, za co naprawdę z całego serca dziękuję.
I have been here more than once, and I've always been welcomed in a very warm and friendly manner, for which I'm really grateful.
Ja nie jestem fotografem, nie jestem plastykiem.
I'm not a photographer.
Z wykształcenia jestem operatorem filmowym. W związku z tym moje prace, tak jak i chyba 2 lata temu, tutaj były powieszone takie studzienki, są dość obiektywną formą rejestracji.
I am a film operator by education. So my works 2 years ago, I hang pictures objective
Udało mi się przekonać gospodarzy i panią Anię, że zawsze mnie interesowała sprawa i hasło okno.
scene, because I was always interested in windows.
Powiem, że w trakcie egzaminów wstępnych w szkole filmowej na fotografii bardzo często były dawane hasło okno, które jest dla mnie nie tylko przez które patrzymy, ale jest jak gdyby formą lustra.
During my exams presented with windows. Not only
Jest to, no, różne są hasła, okno na świat i tak dalej.
form of a mirror, and also
Tutaj w oknach,
the world. So we can approach this in many ways windows.
mimo że ciemne, jak gdyby odwrotnie zostały zaprezentowane fragmenty witraży.
These windows are
Witraży nie tylko kościelnych, ale również łódzkich, pałacowych, dawnych i tak dalej, więc
but also
te okna nie tylko przedstawiają,
so windows represent
co tutaj nie udało się pokazać, ale one są takimi diapozytywami.
show you, but they represent
Światło wpadające z zewnątrz po prostu projektuje na różne ściany, tak jak Państwo, co może Sacre Familię kojarzycie Gaudiego i Barcelony, tam nie ma przedstawiających witraży, natomiast światło wpadające gdzieś rysuje i daje odbicie lustrzane na posadzkach
from and falling projects the walls. Those of you who familiar with Gaudi, there are no stained glass light the cathedral reflected
jako takie projekcje.
on the floor.
To jest taki początek projektu. Ja myślę, że tutaj ze wspomnianym kuratorem Markiem Poźniakiem troszkę się uparł, że te okna będą tylko tematem właśnie witrażowym.
As I mentioned, but he insisted the windows were
Tam różne były propozycje i to zostało tak troszeczkę zawężone.
stained glass. Many suggestions and
I jest jak gdyby w opozycji do tego, czym faktycznie jest witraż.
it lies in opposition to what
Ale myślę, że Państwo tak spojrzycie, że fragmenty będą z bliska, z reguły witraże są dość daleko od nas jako widzów, że będą przedstawione i tutaj wieszając to dzięki pomocy tutaj obecnego właściciela, padło takie zdanie, że one nową formę, bo w tych oknach stały się jak gdyby takimi, te okna rzeczywiste stały się lustrami. I właściwie my łączymy się z tymi witrażami, z tymi obrazami poprzez nasze odbicia w oknach. I tyle. Zapraszam, przejdźcie, zobaczcie. Jak powiedziałem, nie jestem twórcą jak gdyby indywidualnym, jestem operatorem. Powiedzmy sobie, że byłem ze względu na swój wiek i po prostu jestem obserwatorem rzeczywistości. Dziękuję w ogóle Państwu, że jesteście tutaj. Zapraszam.